Dobry dzień, dobry dzień dla wszystkich widzów EyeOfRoshan. Z tej strony kłania się po raz kolejny Wognar, przed Wami Akademia, tym razem manipulacja statystykami, opis tego, co można zrobić z przedmiotami, jak można je najlepiej wykorzystać do granic możliwości i po to tylko, aby polepszyć Waszą grę, Wasze możliwości, Wasze umiejętności. Myślę, że to się może przydać. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie, taka opcja Akademii. A ja Wam zaraz pokażę, jak można na przykład sprawić, że butelka leczy ze trzy razy więcej niż zwykle i jak można wyleczyć dwa tysiące H P w ciągu sześciu sekund, co właśnie przed chwilą zrobiłem na maksa. Zaczynamy. Cały ten guide będzie służył temu, aby dowiedzieć się, w jaki sposób najszybciej jak się da uzupełnić swoje paski H P i paski many. Jak to zrobić najbardziej efektywnie, najmniejszym kosztem. A myślę, że jest parę podstaw, o których powinniśmy powiedzieć w tym guidzie. Jedną z nich jest regeneracja aktywna i regeneracja pasywna. Teraz jak spojrzycie na pasek H P Pudge'a, on się tam powoli regeneruje do tych dwóch tysięcy pięćdziesięciu H P. Próbuje dojechać te plus trzy przecinek dwa, które widzicie w tym miejscu. No, oznacza regenerację na sekundę, pasywną. Jaka ma miejsce u tego spaślaka w tym momencie. To jest regeneracja pasywna, ona wynika ze statystyk, e, z przedmiotów, które zwiększają regen pasywnie, na przykład jak, nie wiem, Perseverance, Battle Fury, mm, Ring of Health i tak dalej, i tak dalej. Jest też oczywiście regeneracja aktywna, która następuje po aktywacji jakiegoś itemu, na przykład butelki, tak?
The enemy's middle tower has fallen.
Jak widzicie, na chwilę zwiększa się regeneracja do czterdzieści osiem przecinek trzy po wypiciu jednego łyka takiej butli, albo na przykład jeżeli, jeżeli zjemy Tangosa, no to też nam wzrasta regeneracja i to jest regeneracja aktywna. Także to jest kwestia podstawowa, a zaraz zbadamy, jak można to wszystko zwiększyć bądź też zmniejszyć i jak działa właśnie regeneracja liniowa i nie do końca liniowa. Nie wiem do końca, jak to określić najlepiej. Mm, powiedzmy, że to będzie regeneracja stała i regeneracja, która się skaluje. Tak myślę, będzie najłatwiej o tym mówić. W zamyśle guide ten miał doty- dotyczyć tylko butelki i możliwości, jakie są związane z tym przedmiotem w docie, ale jako że zobaczyłem parę dostępnych scenariuszy związanych z butelką i ogólnie z atrybutami na stronie Team Liquid, mm, to pomyślałem, że to wykorzystam, że zrobię z tego dłuższe wideo i pokażę wam to. I myślę, że na tych scenariuszach można się nauczyć najlepiej. E, tak więc zaczynajmy.
Scenariusz numer jeden. Masz dwadzieścia sekund, żeby zregenerować przy użyciu tych itemów, które masz w plecaku, jak najwięcej many i jak najwięcej H P. Co robisz? W tym momencie po-, polecam wam sobie zapauzować to, pomyśleć chwilę, a zaraz będzie odpowiedź, także ją oczywiście poznacie. I najlepiej sobie pauzować przed wszystkim, się zastanowić, co można z tym zrobić, pokombinować, a potem posłuchać, jak to naprawdę wygląda.
Your middle tower is under attack.
Więc odpowiedź jest następująca. Aby zregenerować jak najwięcej H P i jak najwięcej many w ciągu dwudziestu sekund, robimy tak, wyrzucacie obydwa gauntlety. W ten sposób macie mniej H P. Healing Salve, jak widzicie, regeneruje czterysta. Jeżeli mamy te dwa gauntlety, e, to w tym momencie zregeneruje nam czterysta H P, to będzie sześćset, tam siedemset H P powinniśmy mieć, tak? Po regeneracji. Jeżeli to wydropimy i użyjemy Healing Salva i jednocześnie Clarity, to będziemy full w ciągu dziesięciu sekund, tak? Później możemy podnieść rękawice, bo to już nie wpływa na H P. Poczekać, aż Clarity dobiegnie końca. Na potkę many, tutaj na manę nie mamy nic, co daje do inteligencji. Także to nie ma znaczenia, cokolwiek się dzieje z gauntletami czy z tarczą, jeżeli chodzi o manę. Ale o życie to jest istotne, żeby wyrzucić najpierw rękawiczki, zregenerować tę, tę stałą ilość, czyli czterysta, i później efektywne H P sobie podnieść poprzez podniesienie rękawic.
Right.
Scenariusz numer dwa. Masz trzy sekundy, żeby zregenerować jak najwięcej H P. Mana nie ma znaczenia. Zamyślny mechanizm leczy dwieście pięćdziesiąt. Co robisz? Odpowiedź. Wyrzucasz dwa bracery, używasz mechanizm, podnosisz dwa bracery.
Your middle tower is under attack.
Dzięki temu zregenerowałeś o wiele więcej niż dwieście pięćdziesiąt. Co prawda za większą, za większą cenę many, bo straciłeś sześć inta przy wydropieniu dwóch bracerów.
Your middle tower is under attack.
Ale tak jak powiedziałem, mana nie ma znaczenia. Scenariusz numer trzy. Wyobraź sobie, że jesteś anti-mage'em. Co prawda nie wyglądasz, ale wyobraź sobie, że jesteś anti-mage'em i z Battle Fury farmisz sobie swój las. Chcesz przejść, no powiedzmy taką drogą na Ancienty, aby je sfarmić. W międzyczasie chcesz zregenerować jak najwięcej H P i jak najwięcej many. Co robisz? Odpowiedź? Zmieniasz power tready albo na int, albo na agility. Wszystko jedno, byle nie siła. Jeżeli zmienisz power tready na siłę, twoja pula H P się zwiększy.
The enemy's middle tower has fallen.
A jak widzisz, Battle Fury regeneruje stale sześć punktów na sekundę życia. Czyli im większą masz pulę życia, tym relatywnie Battle Fury ma w tej regeneracji mniejsze znaczenie, dlatego nie ustawiasz treadów na siłę, tylko na int albo na agi.
Jeżeli ustawisz na agi, to oczywiście nie ma znaczenia co do życia ani many, bo zręczność nie wpływa na to. Jeżeli ustawisz na int, wydaje się, że tu jest plus dwa przecinek osiem i wydaje się ludziom często, że jeżeli na przykład gdzieś idą z jednego miejsca na drugie i ustawią sobie, powiedzmy, że brakuje im many, i ustawią sobie buty na int, to mają dwa przecinek osiem, to mają więcej. Ale to tak nie działa, bo to jest wszystko procentowo. Co prawda ta stała liczba się zwiększa, ale twoja pula efektywnej many również się zwiększa. Przez to procentowo wychodzi na to samo, także to, to nie ma sensu zmienianie tych power treadów. Scenariusz numer cztery. Znowu chcesz zregenerować jak najwięcej H P i jak najwięcej many.
Your middle barracks are under attack.
Masz Wladimira i masz w teamie Crystal Maiden, która ma Arcane Aurę.
Your middle barracks are under attack.
Co robisz? Odpowiedź? Ustawiasz Power Tready na Agi. Czemu na Agi?
Your middle barracks are under attack.
Masz dwa źródła stałej regeneracji many. Z Wladimira zero przecinek osiem many i z Arcane Aury zero przecinek pięć.
Your middle barracks are under attack.
To jest w sumie jeden przecinek trzy, tak? E, gdybyś ustawił sobie Power Tready na int, wtedy miałbyś większą pulę many
Your middle barracks has fallen.
i ta dodatkowa regeneracja byłaby mniej znacząca. I tak samo wygląda sytuacja, jeżeli ustawiłbyś Power Tready na siłę. Masz więcej H P i ta płaska regeneracja z Wladimira, ta, która daje dwa H P na sekundę, byłaby mniej znacząca. Także ustawiasz Power Tread na Agi i w tym czasie regenerujesz najwięcej. Scenariusz numer pięć. Troszkę bardziej hardkorowy niż poprzednie. Masz jedenaście sekund, żeby zregenerować jak najwięcej many. Co robisz? Odpowiedź. Ustawiasz Power Tread na siłę, dropisz Bracer, używasz Soul Ringa, podnosisz Bracer, zmieniasz Power Tread na int i czekasz, aż się skończy Sacrifice, czyli ten debuff z Soul Ringa. Najlepiej byłoby użyć spela, ale zakładamy, że bez używania speli, tak? I potem sobie możesz spokojnie wrócić na siłę. Dzięki temu zyskujesz najwięcej many, ile się da dzięki tej operacji. Ogólnie można sobie wyrobić taki nawyk, że jeżeli mamy Soul Ringa i mamy Power Tready, to przed użyciem Soul Ringa ustawiamy Power Tread na siłę, używamy go i później pompujemy ile, da, ile się da inta, czyli zmieniamy Power Tread na inta, dorzucamy tam jakiś item, jeżeli mamy inny w kieszeni i wtedy ten ubytek many po jej utracie z Soul Ringa, z tego debuffu, będzie relatywnie mniejszy. Czyli dzięki temu będziemy mieli po całej operacji więcej many. Scenariusz numer sześć jest jeszcze bardziej ekstremalny. Na dwa herosy mamy Warlocka z Arcane Bootami i z Null Talismanem i mamy Pudge'a z Arcane Bootami i z Point Boosterem. Zadanie: zregenerować przy użyciu tych dwóch herosów sobie nawzajem, razem, jak najwięcej many. Co robisz?
A w zasadzie co robicie? Więc tak. Pierwszy hero zdropi wszystkie swoje itemy. Drugi dropi boostera i zostawia same Arcane Booty. Używa tych Arcane Bootów. Dropi swoje Arcane Booty, dzięki temu jest goły. Tamten podnosi e, swoje Arcane Booty. Używa ich, podnosi resztę itemów i drugi też podnosi resztę swoich itemów, dzięki czemu regenerują maksimum many, ile mogą dzięki tym zestawieniu przedmiocików zregenerować. Numer siedem.
Your middle tower is under attack.
Załóżmy, że Chen odesłał cię do bazy podczas walki, ale jako że masz Boots of Travel, to chcesz się zregenerować jak najszybciej to możliwe i do tej walki wrócić. wrócić. Co robisz? Więc jak już jesteś w tej fontannie, dropisz Aganima i zaczynasz pić z butelki. Aż się na maksa
Your middle tower is under attack.
zregenerujesz. Możesz podnieść Aganima i w zasadzie nawet wcześniej zacząć się teleportować, żeby przez te ostatnie sekundy na wypitej też butelce jeszcze ten regen szedł do góry. Dlaczego dropisz Aganima? No, jak wiadomo, po to, żeby obniżyć swoje statystyki i dzięki temu, żeby butelka regenerowała więcej. Ogólnie w fontannie większość regeneracji jest stała, aczkolwiek też drobna jej część jest ponoć zmienna, także warto mieć to na uwadze. Koniec scenariuszy. Czas zacząć wykorzystywać dziesięciosekundowe okno, w którym możemy sprzedać item za pełną kasę, którą za niego zapłaciliśmy. I co nam to może dać? Powiedzmy, że jesteśmy sobie jakimś innym bohaterem, niekoniecznie Pudge'em, bo to może być skomplikowane, ale powiedzmy, że w tym momencie jesteśmy tym Pudge'em i chcemy zhookować. Jak widzicie, hook kosztuje sto dwadzieścia many. I co możemy zrobić przez te dziesięć sekund, jeżeli mamy jakiś gold, żeby to zredukować? Możemy coś kupić w Secret Shopie i tym czymś może być na przykład Energy Booster. Wydajemy tysiąc golda i no powiedzmy mamy teraz, te, będziemy mieli, dajmy na to dwieście trzydzieści pięć zaraz i powinno nam z tego zostać sto piętnaście.
The enemy's top tower has fallen.
Dobra, kupujemy boostera, używamy haka, sprzedajemy boostera i mamy sto siedemdziesiąt pięć many.
Your bottom tower has fallen.
Uuu, tani hook. Okej, ostatnia sytuacja, którą chciałem wam pokazać w tej akademii dzisiejszej, to sytuacja, w której możecie użyć tego Secret Shopu, czy też innego shopu, no generalnie tego shopu, do zregenerowania sobie punktów H P. Powiedzmy, że linia jest spuszowana troszkę dalej, wy nie za bardzo chcecie się tam pokazywać z tą ilością H P. No i że podchodzicie, patrzycie, jaki jest czas, kupujecie sobie na przykład Ring of Regen albo Ring of Health. Kupujecie Ring of Health, kupiliście to na pięćdziesiąt cztery, więc do następnych zero cztery musicie to sprzedać. Przez ten czas trochę H P wam się zregeneruje, a wy dostaniecie z powrotem pełną kasę, kupicie sobie to jeszcze raz, powiedzmy, i możecie tak robić w kółko, regenerować sobie H P. Tylko uważajcie, żeby w tym czasie nie zginąć, bo już tego nie sprzedacie. I to by było na tyle w dzisiejszej Akademii. Mam nadzieję, że przydatne. Dajcie znać, bo wszystko czytamy, wszystkie opinie i bierzemy pod uwagę. To tyle. See you next time.